Witam na moim kolejnym filmiku. Dzisiaj pokażę Wam, jak ja to nazywam, bardzo niskobudżetowy komputer stworzony do gry w Minecrafta. Historia jest taka, że któregoś dnia mój syn przyszedł do mnie i spytał się, czy nie mógłbym, nie wiem, jakiejś części, nie mógłbym złożyć jakiegoś komputera dla jego kolegi. Jego kolega złapał bakcyla gry w Minecrafta właśnie od moich synów, ale on ma jakiegoś tam laptopa, na którym ten Minecraft strasznie tnie i nie chciało to w ogóle chodzić. A jako iż jego rodzice nie mają zbytnio kasy, żeby kupić mu komputer, stąd ta prośba. Ponieważ miałem sporo części w szufladzie, które leżały i nie używałem ich. Części te pochodzą od moich klientów, że tak powiem, ponieważ prowadzę taki ala serwis komputerowy tutaj na miejscu. I, i jeżeli ktoś upgrade'uje sobie sprzęt, chce wymienić na nowszy, to żeby nie płacić za recycling, po prostu daje mi ten sprzęt i ja mogę sobie go wykorzystać na jakieś tam zapasowe części, czy, czy wyrzucić to po prostu, jeżeli do niczego to się nadaje, zrecyklingować. Także, także stąd są te części, ja za nie w ogóle nie płaciłem. Dlatego też ten komputer w zupełności, w pełni darmowo kolega mojego syna właśnie dostanie. Dzięki temu. E, Także mówię, to będzie do gry w Minecrafta, nie robi ten komputer żadnego szału, jak mówię, to jest bardzo niskobudżetowy komputer. Podzespoły, jakie użyłem, to jest płyta pod socket siedem siedem pięć Foxconn, chipset Intel dziewięćset czterdzieści pięć G siedem M A. Procesor, jaki na tym siedzi, mam nadzieję, że dobrze widzicie, światło jest kiepskie niestety. Mam nadzieję, że będzie dobrze widzieć, ok. Procesor, jaki to siedzi, to jest Intel D, Pentium D osiemset dwadzieścia, dwurdzeniowy, dwa przecinek osiem gigaherca, także do Minecrafta powinien się nadać. dwa giga ramu, dwa tylko ponieważ miałem Windows X P, trzydzieści dwa bity, nie miałem żadnego innego oryginalnego Windowsa, także postawiłem tutaj Windowsa X P, dwa gigabajty spokojnie da sobie radę. Jak sprawdzałem wymagania Minecrafta, dwa gigabajty do X P też nie jest najgorzej. Dalej, a pamięć taktowana jest sześć sześć siedem megaherca, D D R dwa oczywiście. Dalej, karta graficzna, karta graficzna też słaba, A T I X trzysta, sześćdziesiąt cztery megabajty ramu. Powinna dać sobie w miarę dobrze radę w Minecrafcie bez większych lagów. Może będzie lagowała, jeżeli będzie coś się bardzo naprawdę wiele działo na, na planszy, natomiast powinno to dać sobie bez problemu radę z tą grą. Nagrywarka SATA, D V D, dysk twardy Seagate siedem tysięcy dwieście dziesięć, sto sześćdziesiąt gigabajtów, Także też bez szaleństw. E, Cooler jaki siedzi, to jest jakiś cooler Coolermastera na pod socket siedem siedem pięć, nawet całkiem wydajny. Nie jest może cichy, e, ale wydajny, bo jak widzicie tutaj obudowa nie ma żadnych wentylatorów. Zero kompletne, tylko wentylator na zasilaczu, ale on nic nie daje praktycznie. Także temperatura w stresie tego procesora to jest jakieś pięćdziesiąt pięć stopni, także naprawdę, naprawdę bez żadnych problemów. Zasilacz Fortron dwieście pięćdziesiąt watów, spokojnie sobie poradzi uciąg-, w-, przy uciągnięciu tego konfigu. Sprawdzałem ten system, nie bierze więcej jak sto siedemdziesiąt watów pod pełnym stres, y, obciążeniem. Także tak to wygląda. Obudowa Micro A T X, też jakiegoś tam komputera Packard Bell, ale nadała się, także chłopak powinien być zadowolony. Do tego dorzucę mu monitor, który też gdzieś tam na strychu leżał, dziewiętnaście cali L G, żaden hi-fi, ale też da sobie spokojnie radę. Także chłopak powinien być zadowolony i będzie mógł sobie pograć z, e, w Minecrafta. Mój syn ma nawet swój serwer, także, e, no szaleje chłopak, ale wolę, żeby grał w Minecrafta i, i zajmował się swoim serwerem niż, niż grał w jakieś głupie strzelanki czy zabijanki, mm, tego typu gry. Także jestem dość zadowolony. Serwer mi kosztuje kupę pieniędzy, to jest, są jakieś grosze miesięcznie, a ma fan i, i mówię, jego koledzy dołączają do niego i sobie grają razem w kilka osób na tym serwerze. Mm, także, także tyle chyba ode mnie dzisiaj. Mam nadzieję, że światło nie jest najgorsze i widzicie w miarę to, co tutaj pokazuję. Zresztą nie ma co pokazać, no ale anyway. Dobra, to dzięki serdeczne i do zobaczenia kolejnym razem.